Dziś w programie o nauczaniu języków obcych. To temat zamówiony przez Państwa. Po ostatnim odcinku Świata Twojego Dziecka pojawiły się pytania, czy rzeczywiście wstrzymywanie się z nauką języka obcego jest zasadne. Przecież między drugim a czwartym rokiem życia u dzieci następuje zakończenie podstawowego etapu nauki języka ojczystego i wielu specjalistów wskazuje, że to właściwy moment na rozpoczęcie nauki drugiego języka.
Nauczanie dzieci w wieku wcześniejszym, to znaczy w momencie, gdy dziecko ma kilka miesięcy, czy na przykład półtora roku, nie wyrządzi dziecku krzywdy. To jest tak, że być może do pewnego momentu dziecko będzie troszeczkę mieszać, miksować oba języki. Na przykład w jakichś kontekstach życia codziennego będzie nagle wtrącać angielskie słówko czy wyrażenie. Na przykład przy siadaniu na nocniczku powie sit down, prawda? Ale to nie jest tak, że, że, że tak naprawdę w jakiś sposób zaburza to rozwój intelektualny dziecka. To jest po prostu naturalne i przychodzi taki moment w życiu dziecka w wieku kilku lat, gdy dziecko jest w stanie doskonale rozdzielić te dwa języki. I wtedy już tutaj nie ma kwestii właśnie jakby miksowania języków. Dziecko wie dokładnie, które słowa i konstrukcje należą do języka ojczystego, a które do tego drugiego języka.
Liczne przykłady maluchów wychowywanych w rodzinach dwujęzycznych świadczą o tym, że dzieci rozpoczynające naukę języka w chwili narodzin są w stanie opanować dwa języki równolegle, bez szkody dla któregokolwiek.
Są dzieci, które pochodzą z małżeństw mieszanych, gdzie innym językiem posługuje się mama, innym językiem posługuje się tata. Dzieci te jednocześnie uczą się dwóch języków. I rzeczywiście jest na początku jest tak, że dzieci te języki mieszają. Że na przykład konstruując proste zdanie, w zdaniu użyją kilku słów z języka na przykład polskiego i kilku słów z języka na przykład angielskiego. Natomiast przychodzi taki moment w rozwoju intelektualnym dziecka, że te dwa ośrodki językowe w mózgu rozdzielają się. I przychodzi taki moment, że dziecko nie ma już żadnego problemu z rozgraniczeniem Co należy do jednego języka, a co należy do drugiego języka. I potrafi doskonale się odnaleźć w różnym, w różnym kontekście. Także myślę, że tak samo nauczanie języka obcego, bo tutaj mówimy o nauczaniu języka obcego, nie zaburza rozwoju intelektualnego dzieci, wręcz przeciwnie. Ja to mówię też na przykładzie mojego synka, który ma trzy lata i on doskonale wie, co jest w języku polskim, co jest w języku angielskim. Nie ma problemu z rozróżnianiem tych dwóch języków. Także um, uczy się języka angielskiego jako drugiego języka. Uczy się poprzez uczęszczanie na zajęcia dwa razy w tygodniu, po trzydzieści minut każde spotkanie i nie miesza języków. Także wydaje mi się, że dziecko trzy-czteroletnie już jest na tyle rozwinięte intelektualnie i językowo, że nauka drugiego języka nie zaburza tego rozwoju.
Kolejnym argumentem przemawiającym za rozpoczęciem nauki jeszcze w przedszkolu jest fakt, że pomiędzy czwartym a dziewiątym rokiem życia organy mowy są giętkie i pozwalają na idealną imitację dźwięków. Jak wskazuje francuski laryngolog Tomati, w tym też okresie ucho ludzkie wychwytuje wszystkie częstotliwości fal i dlatego dziecko jest w stanie opanować najdrobniejsze niuanse wymowy języka obcego. Na rynku dostępnych jest wiele szkół i wiele metod nauczania. Te stosowne w przypadku dorosłych na pewno nie są polecane do nauki maluchów.
Nauka języka osób dorosłych to proces, można powiedzieć, sformalizowany, prawda? Tam oprócz tego, że rozwija się umiejętności komunikacyjne, również uczy się konstrukcji językowych, czyli gramatyki. Dla dzieci natomiast gramatyka to jest pojęcie abstrakcyjne. Dzieci uczy się poprzez aktywne formy edukacyjnej zabawy. Dla dzieci uczęszczanie na lekcje języka obcego to musi być przyjemność, ponieważ motywacja dziecka, jeśli chodzi o uczęszczanie na zajęcia języka obcego, to chęć pobawienia się z innymi dziećmi, spędzenia czasu w sposób przyjemny, atrakcyjny, interesujący. To nie jest tak, że dziecko chce nauczyć się języka obcego i dlatego chętnie przychodzi na zajęcia. Dzieciom trzeba stworzyć warunki właśnie edukacyjnej zabawy, trzeba prowadzić zajęcia w sposób interesujący, urozmaicony, tak żeby dzieci kojarzyły naukę z przyjemnością, a przy okazji mniej lub bardziej świadomie przyswajały sobie różne aspekty języka obcego.
Przy wyborze szkoły warto oprzeć się na opinii innych, doświadczonych już rodziców. Od kilku lat na rynku dostępna jest metoda opracowana przez Agnieszkę Choryzę. Jej metoda powstała na bazie międzynarodowej współpracy, jest zgodna z rekomendacjami Rady Europy oraz Unii Europejskiej i jest podstawą programową dla przedszkoli Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Metoda Kraina Baśni polega na nauczaniu języka angielskiego w kontekście bajek.
Metoda ta obejmuje cztery poziomy nauczania, w tym dwadzieścia bajek. Każda bajka wprowadza innego rodzaju słownictwo. Na przykład bajka o trzech misiach wprowadza kontrasty na zasadzie duży, mały, gorący, zimny, szczęśliwy, smutny. Bajka o piernikowym ludziku wprowadza na przykład różne części ciała. Także dzieci poznają język w kontekście bajek.
Program recenzowany jest w sposób pozytywny przez profesor Teresę Siek-Piskozub, wykładającą na uniwersytetach Adama Mickiewicza i Mikołaja Kopernika oraz będącą konsultantem Ministerstwa Edukacji Narodowej do spraw programów nauczania języka angielskiego.
System wprowadzania nowego słownictwa jest trójelementowy, czyli jest tak: dźwięk, czyli brzmienie danego słowa, jest obraz, czyli obrazek, który przedstawia daną rzecz, i jest gest, który również symbolizuje znaczenie słowa. Także jeśli na przykład lektor wprowadza słowo dom, to pokazuje obrazek, kolorowy obrazek, który pokazuje domek, przy czym dzieci również wraz z lektorem używają takiego symbolu. Zostało udowodnione, że tego rodzaju um, gesty pozwalają dzieciom zapamiętać słówko dużo szybciej. Poza tym dzieci momentalnie kojarzą znaczenie słowa z jego brzmieniem. W momencie, gdy już słownictwo zostanie przez dzieci opanowane, pojawia się sama bajka. Bajka ta jest odsłuchiwana wraz z obrazkami, które ilustrują treść.
Dalej nacisk kładziony jest na aktywne odsłuchiwanie. Lektor odtwarza więc bajkę z płyty, zatrzymując po kolejnych zdaniach i zadając pytania do ich treści.
Dzieci uczą się odpowiadać logicznie na pytania postawione w języku obcym. I choćby to miały być krótkie odpowiedzi na zasadzie właśnie, czy tata miś jest mały? I dzieci krzyczą, nie, duży, tak? To one krzyczą w języku angielskim, big. I udowadniają w ten sam, w ten, w ten sposób udowadniają, że zrozumiały pytanie i że potrafią logicznie na to pytanie odpowiedzieć. Czyli nauka języka nie owocuje tylko i wyłącznie wyuczeniem się na pamięć wierszyków czy piosenek bez zrozumienia, tak? Tylko owocuje taką autentyczną interakcją językową. To jest jedyna metoda w tej chwili na rynku, która uczy dzieci komunikowania się w języku obcym od najmłodszych lat. Inne metody uczą dzieci słówek, uczą dzieci wierszyków, piosenek. Czasami jest tak, że dzieci recytują z pamięci wierszyki, nie do końca rozumiejąc, o co chodzi w tym wierszyku. W tej metodzie dzieci uczą się rozumieć i uczą się logicznej interakcji językowej. Odpowiadać z sensem na pytania w języku obcym. I to jest duży plus tej metody.
Program ma cztery poziomy, a całość tworzy dwadzieścia bajek. Co ważne, metoda została skonstruowana specjalnie na potrzeby dzieci jeszcze niepiśmiennych. A czy jakiś temat dotyczący rozwoju dziecka interesuje Państwa szczególnie? Czekamy na propozycje. Prosimy kierować je na adres mailowy p zgrzebnicka małpa t k k kropka net kropka p l.